W tym roku zaproponowaliśmy naszym mieszkańcom, żeby wysyłali do nas życzenia dla kobiet z okazji właśnie ich święta ósmego marca. I te życzenia, które do nas wysłali, obiecaliśmy, że będziemy emitować w naszych monitorach, w tramwajach i w autobusach. I rzeczywiście ponad siedemdziesiąt osób skorzystało z tej możliwości, wysłało swoje życzenia i dzisiaj przez cały dzień będą się one wyświetlać w ponad czterystu pojazdach, w tramwajach i w autobusach. Zachęcamy wszystkie te osoby, które życzenia wysłały, aby zabrały właśnie te kobiety, którym te życzenia składały, do tramwajów, do autobusów, bo tam będzie możliwość ym, przeczytania tych życzeń. Oczywiście każdego roku składamy życzenia wszystkim paniom. Dzisiaj także z okazji święta składamy serdeczne życzenia wszystkiego najlepszego. No, składamy także oczywiście życzenia wszystkim tym paniom, które dzisiaj prowadzą autobusy i tramwaje.